Zwróć uwagę na pochodzenie czosnku. Wybieraj czosnek od sprawdzonych dostawców, a w sklepach szukaj oznaczeń kraju pochodzenia. Obawy co do jakości i bezpieczeństwa dla zdrowia budzi chiński czosnek. Istnieją teorie, że może zawierać szkodliwe chemikalia i metale ciężkie. Nie ma na to jednoznacznych dowodów, jednakże obawy związane z metodami i warunkami produkcji chińskiego czosnku oraz jego jakością mogą być uzasadnione. Dlatego likwidując potencjalne ryzyko, zaleca się kupno czosnku z pewnego, sprawdzonego źródła. Chiński czosnek jest zazwyczaj bielszy, aczkolwiek warto mieć na względzie, że kolor czosnku zależy od odmiany. Czosnek z Chin może być biały, ale nie musi. Ponadto mamy też polskie odmiany czosnku białego, na przykład huzar. Co do smaku, tutaj też jest kwestia odmiany, a nie pochodzenia. W rozróżnieniach czosnku chińskiego od polskiego można znaleźć informację, że chiński jest bardziej delikatny i łagodny w smaku, aczkolwiek i polskie odmiany takie mogą być. Kwestie związane z odmianą dotyczą także kształtu czosnku i tego, czy łatwo, czy też trudno się go obiera. Na pewno zauważalną różnicą jest cena, ponieważ chiński czosnek jest tańszy, choć niestety mogą się zdarzyć nieuczciwe praktyki sprzedawania chińskiego czosnku jako polskiego. Kupując czosnek, najlepiej oczywiście wspierać lokalnych rolników. Natomiast wybierając go w dużych sklepach spożywczych, sprawdzaj zawsze oznaczenia, etykiety wskazujące kraj pochodzenia. Istnieje kilka metod na obranie czosnku.
Czosnek surowy dodaje intensywności dipom i sosom. Smażony czosnek idealny do makaronów i sosów. Pieczony czosnek miękki, słodkawy, łagodniejszy smak, świetny na przykład jako pasta na grzanki. Czosnek marynowany, delikatniejszy smak, pasuje do sałatek. Czosnek kiszony w solance, lżejszy w smaku niż surowy, ale wciąż wyrazisty, może być korzystnym dodatkiem do gulaszu, bigosu czy zup. Jeśli chodzi o czosnek smażony, uważaj, by go nie przypalić, będzie wówczas gorzki. Smaż go krótko na małym ogniu do momentu, aż zacznie wydzielać aromat. Jeśli zależy Ci na intensywnym jego aromacie, dodaj go pod koniec gotowania. Nie przechowuj czosnku w całości w lodówce, traci wówczas aromat i smak. Trzymaj go w temperaturze pokojowej, w ciemnym, suchym i przewiewnym miejscu, na przykład w papierowej, dziurkowanej torbie lub bawełnianym woreczku. Natomiast świeżo obrany czosnek czy posiekany trzymaj w lodówce w szczelnym, szklanym pojemniku. Takie przechowywanie zaleca się na parę dni. W przypadku dłuższego przechowywania czosnku można zdecydować się na jego mrożenie, zarówno całe główki, ząbki czy też posiekany. Stara metoda przechowywania na dłuższy okres to zasypanie czosnku gruboziarnistą solą. Układamy warstwami naprzemiennie, zaczynając od wysypania dna szklanego słoja solą, po czym szczelnie zamykamy. W ten sposób można przechowywać całe główki czosnku. Starty czosnek można również w ten sposób przechowywać. Warstwa soli, warstwa startego czosnku i tak naprzemiennie do wypełnienia pojemnika, który szczelnie zamykamy. Tak przygotowany starty czosnek przechowujemy w lodówce. A teraz kilka metod na to, by usunąć zapach czosnku z rąk i ust.
W kolejnym filmiku druga część o czosnku, o jego właściwościach, zdrowotnym wykorzystaniu i przeciwwskazaniach. Zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Do kolejnych, pa pa!